Witam! W dzisiejszym odcinku dowiecie się, dlaczego warto jest stać w trakcie prowadzenia spotkań. Zapraszam. Na pewno wielu z Was spotkało się w swojej karierze zawodowej z tym zaszczytnym obowiązkiem prowadzenia wystąpień publicznych, narad albo spotkań. W dzisiejszym krótkim odcinku pokażę Wam, dlaczego warto jest pomyśleć o tym, aby prowadzić tego typu spotkania na stojąco, w trakcie, kiedy inni siedzą. Fakt, kiedy prowadzisz obrady i chcesz zachować poczucie równości wśród uczestników, warto jest, byś dołączył do nich przy stole. Fakt numer 2. Jeżeli chcesz, aby cała uwaga skupiła się właśnie na tobie, stój w trakcie prowadzenia spotkań. Jesteśmy biologicznie tak zaprogramowani, aby odruchowo wyłapywać z pola widzenia rzeczy, które się wyróżniają. Dlatego, kiedy wstaniesz w trakcie prowadzenia spotkania, wszystkie oczy odruchowo pójdą właśnie w twoją stronę. Sprawi to, że będziesz o wiele lepiej postrzegany oraz że być może twoi odbiorcy w większym stopniu będą cię słuchać. Po drugie, pomożesz zlikwidować pewien nieprzyjemny efekt psychologiczny, który pojawia się, gdy jesteś osobą niższego wzrostu. Niestety badania pokazują, że osoby wyższe mają tendencję do tego, żeby dyskryminować osoby niższe lub nie uważać, gdy osoby niższe starają się coś im przekazać. Ten efekt automatycznie zniknie, kiedy wstaniesz, gdy inni będą zasiadać na krzesłach. W dzisiejszej części naszego kursu to już wszystko. W kolejnej natomiast dowiesz się, dlaczego, gdy gestykulujesz, warto jest pokazywać ludziom wnętrze swoich dłoni. Do zobaczenia.